No dobra. Lecimy z nagraniami w końcu dla znaków ziemi. Byk, panna, koziorożec na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Rozłożę najpierw karty. Standardowo. Już lecą. Byk, panna, koziorożec. Byk, panna, koziorożec. A potem będę leciała po kolei znakami. Byk, panna, koziorożec. Byk, panna, koziorożec. Ty mam ochotę do was. Byk, panna, koziorożec. Dobra, lecimy. Mm. Panna. O, Boże, co to znaczy? Co ta karta mi mówi? Tak jakbyśmy chcieli gdzieś zahaczyć się, tak jakbyśmy chcieli już się gdzieś zakorzenić, rozłożyć swoje, wiecie, manatki, mm, poczuć się gdzieś jak w domu, tak? A jednocześnie na czym ona siedzi? Na jakiejś igle, nitce właściwie. To jest jak coś byśmy chcieli wykreować, ale nie wiemy, o co zahaczyć tak naprawdę. Poczujemy, czujemy taką potrzebę zahaczenia właśnie. Dobra. A do tego jest nie bój się iść na skraj jakby, tak? Bo czasami jakby nie ruszamy dalej, bo boimy się, że to nie do końca jest bezpieczne, albo że <clears throat> że coś nam tutaj, wiecie... Słuchajcie, To serduszko. Podejdź do brzegu, nie bój się. Słuchajcie, to jest coś takiego... No nie wierzę, że królowa jest znowu. Drugi raz ta karta. To ciekawe. Dobra, rozłóżmy wszystkie, wtedy zobaczymy ogólnie, jak tutaj, co tutaj pokazuje. <clears throat> To jeszcze dołóżmy też. Mm, rozpraszanie rzeczy błyszczących. Roz, rozpraszanie nas przez rzeczy, które błyszczą. To jest też coś takiego może uczucie, że może wy nie chcecie gdzieś tam głębiej w swoje ciemności zajrzeć, bo, bo nie chcecie po prostu. Tak wolicie sobie po, po powierzchni sobie popływać, czyli kupię sobie nowy samochód, zrobię sobie jakby, kupię sobie nowy coś tam, zjem sobie coś tam. Słuchajcie, a jednocześnie ochrona. I te kolumny. I taka zmiana pór roku. <clears throat> Kolumny, ochrona. To ogólnie jest o poczucie bezpieczeństwa, bo to też tutaj takie jest, wiecie. Ciekawe to czytanie, zupełnie powiem wam takie inne, z innej bajki. Z innej bajki, więc ja sobie najpierw mam ochotę, bo tak nie czuję tego całościowo. Weźmiemy <clears throat> przestrogę. Przestrogę, przestrogę na ten miesiąc. Tak, no ciekawe. Uważaj, co myślisz, uważaj, co kreujesz, tak? Albo inaczej, nie blokuj, też nie jakby... Nie no, bardziej uważaj, co myślisz, uważaj, co kreujesz, tak? Pamiętaj, że twoje myśli mają moc. I jaka jest lekcja na ten miesiąc? <clears throat> Dlaczego blokowanie się? No tu jest też ta bardziej cykliczność mi podkreśla. Słuchajcie, tak jak tutaj. To jest może niechęć pogodzenia się ze swoim wiekiem. Jakieś takie... Może niechęć jakby przechodzenia przez wszystkie pory roku. Ja bym chciała tylko, żeby było lato, żebym była tylko młoda na przykład, tak? Jakby oszukiwanie swojego zegara biologicznego, co jest takie... Czekajcie, muszę sobie tutaj silnie, bo poczuć coś. Więc dobra, tu jest światło. Tu jest światło. A my jesteśmy jakby... To jest, powtarza się to. A my jesteśmy rozproszeni, za dużo tu jest przedmiotów, tego wszystkiego jest za dużo. Okej. Jako przestroga jest mag.
Tak jakbyśmy się mieli nauczyć na kontrolować swoje myśli. Nie właśnie gdzieś tam się, wiecie, tak jak takie osoba, która nie może się skupić. No to znaczy nie chodzi o, że musimy się skupiać, to bardziej chodzi o takie właśnie, taki mieć w sobie balans, który sprawia, że nie mamy tego rozwalenia w sobie, tak? Tutaj jakby za bardzo skupiamy się może na tej materii też, na tym, co jest zewnętrzne, a tutaj mówi, zobacz, ty możesz sobie wykreować to, co chcesz, ty jesteś magiem, możesz być, e, spróbuj może zajrzeć głębiej do siebie, w siebie, wiesz, zajrzyj w siebie głębiej, tak, takie jest uczucie, słuchajcie. Przestań pozwalać się rozpraszać tym wszystkim rzeczom, świecidełkom na zewnątrz i tym mnóstw, temu, temu, tej mnogości. Usiądź sobie sama ze sobą i jakby odkryj swoją moc, tak? <clears throat> Takim bym powiedziała klimacie. Czemu ta królowa i czemu mi się ułożyła ona w centrum też? To jest może wpływ kogoś, słuchajcie, matki albo waszej kobiety na wasze życie. To jest e, silne związanie jakby z kimś. To jest też księżyc, więc też energia żeńska, też pod, podświadomość. Może wy sobie nie zdajecie sprawy, jaki ktoś ma silny na was wpływ może, tak? Mm, I to nie musi być złe, chociaż ta karta dla mnie jest taka troszkę ciężka. I w związku z tym ja sobie zajrzę, słuchajcie, do co karty chcą powiedzieć same. Numer jedenaście. Matka to powinna być dobra karta, tak? A ona dla mnie energetycznie jest ciężka. To jest królowa, okej, nie matka, okej. Królowa, czyli cesarzyca, matka, no matka królowa i ona ma podwójną naturę, tak? Mm. Albo jakby skupia się na tym, co spływa na nią z nieba i, po to, i jakby wykorzystuje swoje moce po to, żeby kogoś podnieść na duchu. E, tych, którzy, szczególnie tych, którzy spadają. E, albo właśnie sprawia, że ktoś może być, wprowadzić go w jakiś taki cień, e, wiecie, narzucić komuś jakoś taką negatywny, niefajny nastrój, tak? Królowa jest ekspresją ego w świecie. Jest rozkwiata, rozkwiat, rozkwitającym lotosem. Kiedy jest we właściwym miejscu, jakby ta królowa, tak, jest yy, cierpliwa, wybaczająca, czeka z gracją yy, bogini, jakby Jest cudownym liderem, tak? E, potrafi sobie radzić z, z władzą i jest jakby pełna, można jej zaufać, tak? Niczego się nie boi. To jest odwaga też, tak? Takie stałość, rozwiązywanie problemów, e, takie światło wewnętrzne wypływające z nas samych, tak? Ale hmm, w ogóle mi się nie składa to czytanie. Może coś w planetach jest w tym miesiącu, że takiego jest, ono mi nie płynie. Słuchajcie, nie rozpraszamy się, patrzymy bardziej w głąb siebie i tego, i to, co możemy zrobić. To też tak jakby nie pozwalamy innym wpływać na nasze poczucie własnej wartości, na to, jak myślimy o sobie w negatywny sposób. Do tego jest e, pobłogosławienie mm, dobrobytem, tak? Że mamy ten dobrobyt. E, cierpliwość i planowanie. Weź krok do tyłu, czyli nie śpiesz się nigdzie, to tak królowa jakby mówi, tak? Zatrzymaj się, nie musisz nigdzie pędzić, nic udowadniać. Odzyskaj swoją moc, przetnij więzy, odzyskiwanie duszy. Odzyskiwanie duszy w kontekście nie wrzucaj energii w coś, co nie jest twoje, tak? Nie pozwalaj, żeby ktoś od ciebie wyciągał też energię, tak? Nie pozwól, żeby ten księżyc właśnie był e, czymś w tobie takim... E, nie odbijaj e, innej energii innych, może tak też, tak? Jakby bądź y, swoją własną, miej swoją własną moc, tak? Odetnij te właśnie te, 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 te więzy, takie coś. Ta cierpliwość i planowanie. Tu jest tak, jakbyście byli w takim miejscu, w którym jakby jeszcze nie do końca możecie ruszyć, ale tutaj jest coś, coś takiego właśnie, że nie śpieszcie się, to nie przeszkadza, że nie możecie ruszyć. Tutaj jakby no, taki jest naturalny cykl świata, że pora za porą roku przychodzi i tutaj tego nikt nie zatrzyma, tak? Więc spokojnie, powolutku, jakby zobaczcie, ta moc w środku, tak? Potrójnie macie tutaj tą moc w rękach trzymaną, ten wir mocy. Budujcie swoją moc, ja bym powiedziała. Skupcie się na tym, żeby czuć się właśnie, budujcie swoją moc, żeby nie być odbiciem kogoś, ale właśnie być sobą, tak? Że to jest taki moment, może gdzieś jest Wam dana szansa, żeby się czegoś nauczyć, może, słuchajcie, od kogoś, przyjąć to jako dar i zbudować to w sobie.
Yy, przyjąć to jako dar i zbudować to w sobie, yy, ale nie, może jest jakaś, będzie jakaś kobieta w tym miesiącu, która, nie wiem, będzie was musiała, czegoś uczyła, albo w, nie wiem, nawet w przyszłym yy, okresie, ale tu jest takie uczucie, nigdzie się nie śpiesz, ale pamiętaj o swojej mocy, jakby nie, nie żyjesz tu po to, żeby uprzyjemniać życie innym, masz zadbać o siebie, tak? Ty jesteś najważniejszy. Nie daj się jakby, nie daj się, jak to się mówi, zaślepić błyskotkami, że ktoś ci tam rzuca jakieś, wiecie, małe ochłapy, zasługujesz na więcej. Ale y, tu też nie, że ochłapy, to źle powiedziałam, bo tu nie ma czegoś, tu nie ma jakichś złych super intencji w tej karcie, a jednak jest ona taka, y, jakby było, pamiętaj, że jesteś niezależną jednostką, bądź niezależny, niezależna, tak? Tutaj ta chęć osadzenia się w jakiejś przestrzeni, tak? Ale jednocześnie nie ma gdzie zaczepić. Tutaj podejść nawet do brzegu, nie bój się wyzwań, tak? Tutaj nic się nie stanie, jesteś bezpieczna na tym, na tym. Ona mimo, że jest na tym skraju, jakby to ona tu jest bezpieczna, o dziwo, dlatego, że jest jasność wszędzie. Tak jakby dosłownie jakby jakiś sznureczek ją odciągnął, gdyby miała spadać, tak? Czyli tutaj jest, to jest bezpiecznie, nie bój się ryzykować może też, tak? W tym kwietniu. No bardzo takie czytanie, no takie, nie wiem, takie, takie. Weźmiemy jeszcze tylko kartę, słuchajcie, jak możecie najlepiej zadbać o siebie w tym miesiącu. Ale wiecie co, to mi się te szamańskie też mi się chcą, dobra, że mi to jakby wyklaruje. Jak najlepiej o siebie zadbać, to mówi śpiewaj. <laughs> Nie każdy może śpiewać, ale to chodzi ogólnie chyba bardziej, wiecie, mi się wydaje o tą czakrę gardła, o wyrażanie siebie, o to właśnie, żeby nie czuć się przygniecionym przez kogoś i, i yy, nie pozwalać innym jakby, inaczej, nie tyle nie pozwalać, co mieć swoje zdanie, wyrazić swoje zdanie, swoją opinię bardzo jasno w stosunku do tej osoby, która może coś tutaj będzie wam próbowała troszkę was, nie wiem, tak jakby ktoś, kto tak nad wami świeci cały czas i tak cały czas trzyma was w swoim świetle, ale to wcale nie jest w takim dobrym znaczeniu, nie, że słońce, nie, nie. Dobra, co ta karta chce tu jeszcze nam dodać? Może nam coś wyklaruje po prostu zwyczajnie. Poświęcenie czegoś. Hmm. Poświęcenie czegoś. Tak jakbyście wyczuli, że nie możecie mieć dwóch rzeczy naraz. To jest takie uczucie. Yy, że nie można mieć wszystkiego naraz, tak? Także na przykład, że te pory roku idzie jedno za drugim. Że tutaj jakby też jest za dużo, za dużo. Hmm. Poświęcenie.
Wy słuchajcie, po prostu zadbajcie o swoją energię. To jest takie uczucie. Właśnie, że e, tutaj też szczególnie te ręce mi się takie, wiecie, e, zaznaczają, żeby się ochraniać przed jakby, jeżeli ktoś chciałby was wykorzystać albo, nie wiem, coś wam narzucać, albo mówić wam, co jest lepsze, tak? Wyrazić swoje zdanie i, i spojrzeć na to, co wy chcecie wykreować, co chcecie powiedzieć, tak? Jak wy czujecie tą sytuację. Że tutaj nie trzeba się wcale poświęcać czegoś. Tutaj mm, wcale nie. Może właśnie lepiej odrzucić kontrolę tej osoby, niż poświęcać coś, rozumiecie? Takie uczucie. No, dziwne to czytanie, ale no, mam nadzieję, że coś wam to zawibruje i będziecie wiedzieli, co to dla was oznacza. Dobra, kochani, trzymajcie się. Pozdrawiam serdecznie. Cudownego miesiąca wam życzę. Polubcie, zasubskrybujcie, podzielcie się z kimś, jeśli chcecie, tym filmikiem. Zapraszam na czytania prywatne. Wszystkie informacje są na końcu. Cudownego miesiąca wam życzę. Myślę, że to będzie fajny miesiąc dla wszystkich, bo to już tak wiosna się zaczyna, nie? Zaczyna być fajniej, więcej światła, cieplej. Do zobaczenia w przyszłych czytaniach. Buziaki.